Dzisiaj w Nowym Jorku mamy ostatnią premierę Wicked for Good. Ostatnią. Już, tak? Bo to jest drugi film i już nie będzie kolejnego. Jest mi trochę smutno, więc w związku z tym przyjrzyjmy sobie wszystkie looki Ariany z premier. Oczywiście musimy wspomnieć o tym, że Ariana nie jest już blondynką. Musimy zacząć od tego, to jest dosłownie od początku do końca idealnie zrealizowana stylizacja, kreacja. No nie wiem, no zobaczcie na to zdjęcie. Ta sukienka jest przepiękna. Uwielbiam tego rodzaju buty. Kok jest też idealny. Nic dodać, nic ująć, to jest chyba jedna z moich ulubionych, jak nie moja ulubiona. dziesięć na dziesięć. Dalej mamy taką bardzo mocno różową. Lubię ten kolor, ale nie wiem, czy nie do końca jestem przekonana ogólnie do tej całej konstrukcji tej sukienki. Za to to zdjęcie jest przepiękne. A tutaj możecie ją zobaczyć w takim innym świetle już z Cynthią. Cynthia look bardzo mi się podoba. Ariana wygląda pięknie, ale nie jest to moja ulubiona kreacja.
Dalej mamy taką jaśniejszą sukienkę. E, Osobiście bardzo podobają mi się te wyszywania i krój tej sukienki. Ariana wygląda przepięknie. Czy jest to moja ulubiona? Nie do końca. Wydaje mi się, że jest troszeczkę za blada, jeśli chodzi o kolor. Tutaj możemy zobaczyć wraz z innymi aktorami. Podoba mi się to, że wszyscy są tak skoordynowani kolorystycznie. Ładnie to wygląda, ale nadal nie jestem przekonana co do koloru tej sukienki. To już jest bardziej przy takich, wiecie, wywiadach, nie na premierze. Ale ten look bardzo mi się podobał. Ten szary look. Ciężko go zobaczyć i nie mogę znaleźć jakiegoś super zdjęcia, ale ten look bardzo mi się podobał. Makijaż, kok, w ogóle wow. Gdzie ja osobiście nie jestem fanką szarego koloru, ale na niej tutaj w tym momencie bardzo ładnie to wygląda. I tutaj mamy premierę w Londynie. Te dwa looki wyglądają tak dobrze ze sobą, że musiałam pokazać wam w pierwszej kolejności w ten sposób.
I ta sukienka moim zdaniem jest idealna, jest tak prześliczna, jest ciekawa, jeśli chodzi o krój. Jeszcze te cekiny, które wyglądają trochę jak kropki. Cała egzekucja tego looku dziesięć na dziesięć. Więcej zdjęć, dlatego że są przepiękne.
No i kolejny taki ciemny look, to też chyba jest z Londynu. Też mi się bardzo podoba, zdecydowanie cieszę się, że po prostu mamy różnorodność, jeśli chodzi o kolory.
Za to ten w Singapurze to jest chyba moje top trzy. Jest tak cudowna ta sukienka. Tak cudowna, ma tak idealny odcień różu. Nic dodać, nic ująć.
Dosłownie jestem zakochana. Zobaczcie, jak ona pięknie leży, pięknie świeci tymi cekinami.
Kolejna sukienka, która też mi się bardzo podoba. Nie pamiętam, jaka to była premiera, L A chyba, ale też bardzo piękna. Podoba mi się bardzo krój, że jest inny, że jest w trochę innym kolorze. Możemy zobaczyć trochę bardziej z bliska tą górę. Nie wiem dlaczego te kolory są takie mocno wyblakłe. Mam wrażenie, że te wyblakłe nie do końca na niej dobrze wyglądają.
Kreacja z wczoraj, to była jakaś gala. Piękny krój, przepiękny krój. Znowu kolor moim zdaniem totalnie, totalnie nie pasuje do jej karnacji. Wygląda tył, no zdecydowanie, no przepiękny krój. Ale po prostu odcień tego różu, taki trochę właśnie łososiowy, <laughs> moim zdaniem po prostu nie współgra za bardzo z kolorem włosów i jej karnacją. No, ona wygląda zawsze pięknie.